Caught up in the dark, without a light. You know I need your heart. Tam jeździ kierownik na kombajnie, jeden debil nagrywa i drugi też nagrywa. No a ten, co jeździ John Deerem? To jest Świrem! świrem! Just something new Let's make tonight the weekend I don't wanna wait. it Któż to się zjawił?